Bro, po, po, po! No, 30 sekund, żeby rozejrzeć się, ja chowam potem.
Ja już.
O, no i bardzo mi się podoba.
Rozejrzany.
No i... Człowieku, lecimy inteligencją. Co się zmieni? Już wam pokazuję. Ile było przed chwilą? 21. S, dobra, zgaś się. Ej, oprócz tego jeszcze spodnie będę miał nisko. S? To człowieku nic nie będę wiedzieć, nic.
Alan, sprawdzaj, co zmieniliśmy w pokoju. Ej, ja wiem! Mati, Alan ma niżej spodnie.
Jeden.
Jest.
Serio?
Tak.
Ale jeszcze jeden jest.
Serio? To to?
No, ten trudniejszy, no.
Kubły inaczej.
To było to? Tak jest!
Kubły były inaczej.
Nie, kubły akurat były tak.
Nie.
Zmieniłeś godzinę.
Nie. Ale...
Zmieniłeś tutaj.
Mleko Boże, co zmieniłem?
Coś zmienił, okej?
Temperaturę zmieniłeś.
Z ile, a ile było?
No nie!
Było 0, jest minus 20.
Gdzie? No, pokaż mi które, bo nie wiem, która to temperatura. Nie.
Alan, czy ty dałeś na 7 stopni lodówkę? Człowieku.
Ale ile było przed?
Bo nie wiemy, ile było, bo nie patrzyliśmy na to.
Ale nie wolno.
No właśnie! Czyli wygrałem, było tu 6, a tam było 21. Dziękuję, proszę państwa, Mentality Benteke. Pozdrawiam.
Brawo.
S.
Szacunek.